Hej, cześć, witajcie, ja jestem Mix do was na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy budować mój sklep, tylko ja się zespałniłem w takim głupim miejscu. No ale jestem na serwerze, bo ja tu ostatni raz byłem, bo zbierałem itemki, po prostu byłem tutaj. I zobaczyłem tutaj kopalnię, prostą kopalnię. Myślałem, że do niej możemy wejść. Spawner jest! Spawner! Ludziska, spawner jest, czekajcie. Um, zabijemy tego mobka szybko i szybko, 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 szybko. Ha, ha. Kurde, mieczem ich, mieczem ich. Ludzie, znaleźliśmy na samym początku odcinka spawner zombie. Znaczy nie, nie, zombie, spawner najgorzej. A tutaj jest jakiś torch jeszcze. A, A kurde, dwóch na jednego. Nie ma. A, ale mało serduszek, mało serduszek. Dobra, szybko tutaj stawiaj, Filip. Szybko. I dobra, jest. Uu, dobra, sprawdzałem skrzynki. Co? Czekaj. Zbity lód. Okej, to mi jest osiemnaście T N T. Ja to kładę tutaj. Zbroja diamenta, bo diamenta, złota zbroja dla konia i teraz druga. W pierwszym jak było takie... O kurde. O kurde. Dobra, ja nie wiem. Biorę ten lód, bo to jest ten lód, na którym można jeździć łódką. Jajo żółwia morskiego. Ej, dobra, nie, to jest najlepszy chyba spawner, jaki w życiu widziałem. Ej, da się wydobyć spawner? Ja żeby go wziąć, mi chodzi. Nie da się. O no. Tu mamy głupio. W ogóle ludzie, bo ja zrobiłem sobie oczywiście żółte łóżeczko. Bo ja lubię kolory żółty. Hop, hop, ale jestem parkurowiec, ludzie, normalnie, wiecie? Widzieliście o tym? I dzisiaj będziemy robić mixssshop kropka p l. Będzie tak się nazywał, zdecydowałem już mixssshop kropka p l, tak jak w tamtym odcinku miało być. Lecimy, będzie koło naszego domku. Ja w ogóle zbierałem mega jasnego drewna i mam chyba tam dwa staki y, zwykłego desek zwykłych i dwa staki pieni. Nie, bo ja mam pomysł, bo ogarnąłem sobie tak, że można robić coś takiego, że można jak siekierką zrobić, yy, będzie dziubał drzewo, to będzie miało taki ładny kolor. O, coś na mojej farmie. W ogóle mam nieskończone źródełko wody. O, tutaj będzie, tylko czekajcie. Mm. Właśnie, bo nie wiem, jak robić kolorowe ś-, Ej, odłóżmy to tu może. Dla Mike, ja już mam pomysł, zróbmy, zróbmy to jajko i nazwijmy go kowadle. O, w kowadle, tylko będziemy potrzebować żelaza dużo. A to ja kiedyś się uzbiera.
Dobra. Dobra, i tutaj mam barwniki i patrzcie, z tych barwników zrobiłem coś takiego. Tutaj mam właśnie chyba szybki też. Bo piasek zbierałem, tak mam szybki. I da się je farbować, tak? Bo ja bym chciał niebieskie szybki mieć w moim mix shopie. Więc robię to tak i to tak. Nie da się? Kurczę, nie da się tak. Dobra, to ja nie wiem, jak się to robi. Czyli mamy szybki, czyli będziemy, a jutro na jutrzejszym odcinku to będzie zapowiedź już taka może będziemy, czekajcie, odłożę wszystkie itemki. Na jutrzejszym, o, może jedzonko wezmę tylko. Na jutrzejszym odcineczku będziemy robić, mm, jak to się nazywa? Dekorować go od środka. Teraz idę po siekierkę. Jest jedna, mam kamienną siekierkę, bo mam dwa żelaza. Zrobiłem ze wiaderku. <laughs> Najgorzej, dobra. Robimy mix shop i zobaczę, czy to będzie działać. Hop, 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 coś takiego i zobaczmy. Działa! Ludziska, działa to. Patrzcie. Dobra, i teraz idziemy o tak, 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 tak. I mix shop będzie na takiej długości. Myślę, że to będzie spoko jak na sklepik. Mam cztery na cztery. Już jest cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra, jest na cztery. Mhm. Hop. Czekaj, dobrze jest? Nie, to tu. Kurde. Dobra, mam siekierkę, ale nie chcę jej marnować, bo mam jej mało strasznie. Więc ręką rozwalam. A dobra, rozwalmy to tak. Hop, hop, dobra. Jest wszystko ok. jeden, dwa, trzy, cztery. Teraz idziemy o tak i siup, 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 siup. I to chyba będzie na równo z tym. Ej, to będzie mały sklepik chyba. Weźmy to powiększmy trochę może. Znaczy, bo szerokości będzie spoko nawet, bo ten sklep będą ciuszki. Mam po... Ej, będę zbierał mega dużo skóry i to będzie mix team. O tak, to będzie dobra. I będziemy kupować mix team, Kicia, Kicia team. Będzie spoko. I Jacki Placki team. Mhm. Hop. jeden, dwa, trzy, cztery. W ogóle ja to robię tak na oko, tak to robię i może być niesymetrycznie troszkę, ale okej.
Zróbmy teraz desek, tak w dół. W ogóle najładniej by tutaj pasował kwarc też, moim zdaniem, ale nie mam jeszcze <clears throat> obsydianu. W ogóle jaki fan ze spawnerem. Ej, nie, czemu my nie mamy siodła? Nie, to po co nam te rzeczy bez siodła, jak my nie mamy siodła? Czemu nie mamy? Dobra, o, to się zladziło po prostu. Ja, mamy wszystkie rzeczy na konie oprócz siodła. Nie, to jest masakra. No nie, pomyliłem się. Najgorzej. Najgorzej jest, jak się pomylisz. To wtedy już nie masz powrotu. Dobra. Okej. O, ej, ale fajnie, że to zostaje tak przerobione jakby. To jest spoko. Polecam. <laughs> Mix. O. Kurde, ale ten sklep będzie za mały. Nie, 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 go będzie trzeba powiększyć trochę, bo ten sklep nie może być taki mały. W końcu to ma być Mix Shop. Powtórzmy to wszyscy razem. Mix Shop. Mix Shop. Już ten odcinek trwa siedem minut, ludzie. Teraz zrobimy coś takiego, żeby o tak na tą długość. O tak. Czekaj, czekaj, tylko żeby to było równo. Czekaj, no zrobimy coś takiego. Jeszcze będziemy musieli pójść spać. Hop, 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 hop. O, tak starczy. I jeszcze jedno w górę. Hop, hop, hop. Jesteśmy, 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 jesteśmy. O nie, źle postawiłem, dobra. No to zepsujmy to. Dobra. Przepraszam was ludzie, ale musiałem zrobić małe cięcie. Chyba słyszeliście nawet, bo mnie yy, wołali. I właśnie gdy mnie wołali, bo musiałem zostać z młodszym bratem. Kurde, jak to zrobić? Bo ogarnąłem ja, jak siedziałem koło niego, ogarnąłem, jak robić te kolorowe szyby, więc jest kozak. Jak ja tego nie znoszę. Okej, i to tutaj i mamy dwadzieścia cztery niebieskie szybki. Właśnie ogarnąłem trochę tego sklepu, więc się nie gniewajcie. O, noc w ogóle już jest, to pójdziemy w kina. Ogarnąłem trochę tego sklepu tam, żeby odcinek nie trwał oczywiście dwadzieścia minut, bo nie, tam nie będę. O, tak to wygląda na razie. I tutaj właśnie będą takie niebieskie szybki, właśnie na górze też będą. Na górze też muszą być takie niebieskie szybki, więc roz... Nie, co ja zrobiłem? Ajajajajaj, co ja zrobiłem? Narobiłem.
Więc yy, właśnie ja mam pomysł, żeby zrobić... Yy, napiszcie mi w komentarzu, jak pan zrobić gładki, tak to się wymawia, G- gładki kamień. Bo one są y, potrzebne strasznie do robienia tych szkiców i na nich będą moje koszulki Mixss Team, więc jeżeli napiszecie mi to w komentarzu, bo ja próbowałem to zrobić i jakoś nie umiem. Jak napiszecie mi to w komentarzu, przypnę wam serduszko, pozdrawiam w następnym odcineczku i bardzo mi pomożecie. Patrzcie, to wygląda tak, zrobiłem taki mały daszek, że to tak net ładnie wyglądało. Poczekajcie chwilkę, bo właśnie wydaję moje cenne żelazo. Moje jedno z dwóch żelaza. Szybki już odkładamy. Chyba muszę zrobić cięcie, ludzie. Też tego nie chcę. Strasznie tego nie chcę, ale chyba będę musiał, bo będę musiał pozbierać trochę piasku i go przepalić. Pa- muszę mieć dużo patyków strasznie. Czemu ja mam tak mało patyków? Miałem w ogóle, wiecie ile patyków? O, co drewno teraz marnowałem. No kurde, daj to. Hop, dobra. Tak to się robi? Yy, I teraz... O, tak to się robi, ale jestem koks. Dobra, dobrze, że na to wpadłem. I ja wam zrobię cięcie, pozbieram troszkę, troszkę tego piasku, którego mam tutaj. I zaraz wracam z piaskiem, będziemy robić kolorowe szybki i wstawimy je do mojego sklepu. Zrobimy drzwi, wszystkie okna. No i nazwiemy go oczywiście. No ja robię już cięcie, widzimy się zaraz. Okej, ludziska, ale z tego czasu, że nam się przypala piasek, możemy wykopać ziemię z naszego miejsca sklep... O, mam pewien, naszego miejsca sklepowego, o. No, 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 no. Ej, ludzie, przeszkadza mi kamera i nie mogę nic wcisnąć. Dobra, już mam, ale jestem koks. Dobra, mhm, mhm. No to wykopujemy, oczywiście tutaj będzie taka dróżka ładna. O, taka, ta. Hop. Oczywiście z naszego domku. Hop, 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 hop. O tak, tutaj będzie zawrócenie. Hop, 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 hop. Jest koło naszego domku i patrzcie, jaka droga tutaj jest. Panie, taką drogą, no to by się nawet sam król nie, poszty- nie powstydził. O kurde, i ta droga jest super. Jezu, ej, zwaliłem trochę tą drogę. Przyznaję się. Zwaliłem drogę. Nie, dlaczego ja zwaliłem tak tą drogę? Zwaliłem tak tą drogę. Dobra, to nic się nie dzieje. My kopiemy dalej. Dyrta. Dyrta kopiemy. Jakby co?
Nie, u mnie na odcinkach nie mówi się dirt, tylko dirta. Dirt, dirty. O. Miksonowie. Ale fajne. Dobra, Miksonowie. Nam się przypada piasek. A właśnie dzisiaj mam taki fajny kadr do nagrywania właśnie. Bo dzisiaj jest piąteczek, piąteczek, piątunio. Ostatnie lekcje ze szkoły. <laughs> Dobra, i tak naprawdę jest wszystko super. Ej, w ogóle ile ja będę miał dyrta? Dyrta będę miał długo, dużo. Okej, kopiemy tego dyrta. W ogóle z podłogą będzie trochę długo i ten odcinek już trwa całkiem długo, ale w porównaniu do odcinków Kici Ty z parkouru, który trwa pół godziny, to jest pikuś. Dobra. Oczywiście ja mam plan taki, że to potem zrobić sikierką, nie? Hop. Hop. Tutaj damy dyrta. Tu dyrta. I tu dyrta. <laughs> Ej, ale to będzie ładnie wyglądało. Ja wam to obiecuję. Że to będzie najlepsze na świecie. W ogóle jest fajne właśnie, wiecie co mi się podoba w tym sklepie? Że jest mój. O nie, nie, dobra, tutaj też będzie trzeba dać dyrta. Właśnie fajnie, że my zrobimy podłogę i nam się przepali piasek i zrobimy kolorowe szybki. W ogóle będę musiał więcej tych kolorowych szybek, yy, tych kwiatków pozbierać, bo jakby jeśli nie wiedzieli, to się to z kwiatków robi, że zbierasz kwiatki i dostajesz... I dostajesz właśnie ten barwnik do szyb. W ogóle ja na początku nie wiedziałem, jak się robi te szyby. <laughs> Naprawdę. Nie wiedziałem. Nie. Bo zapomniałem, bo na tym naszym pierwszym świecie już pamiętałem tak dobrze, solidnie. Je zrobiłem, a na tym to ja już nie pamiętam, widzicie? Nie gadaj, nie! To nam nie starczy na całą podłogę. Ej, ja to było już moje całe zapasy, ludzie. To co my teraz robimy? Chyba że mam jeszcze coś w skrzynce. Nie, bo... A, pięćdziesiąt siedem jeszcze. Ej, nie, pa. Wchodzisz do tego sklepu, to myślisz, o, biał. Ej, to mi się podoba. To mi się podoba. W ogóle jaką my mamy łopatę zniszczoną. Łopatę, znaczy, o, siekierka tak samo, dobra. Teraz zrobię coś takiego, da się tak? Da się, oczywiście, że się da, no to robimy tak. Hop, i nam się... To sobie zrobiliśmy. Wiem, to szybko idziemy, idziemy. O, tutaj mam nawet chyba. O, mam trochę patyków. Okej. Okay. Dan, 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 dan. <laughs> Dobra, szybko. Pa. Co ja robię? Nie, hop, hop, hop. Brawo, Filip. Hop.
Yy, zaciąłem się. Dobra, um, teraz to tak. Mamy si... Jaką my mamy dobrą sikierę, ludzie, teraz. Nie no, taką sikierką. No to, mm, panie. Z taką sikierką to sobie można. Tak jest, tak jest ten on. Będę miał kolejne cztery, cztery liny. O, tak chciałem powiedzieć. Więc tuczemy! Bang, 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 bang. W ogóle będziemy mieli skórę. Hehehe. Tego gościa też rozwalimy. Dawaj putę. Dawaj, dawaj coś. Chyba że? Kurde, nie dał nam nic, ale mamy linki. Linki nam się przydają i tylko dwie skóry. Słabiutko, ale okej. Niech będzie. Pyk, pyk, pyk. Jezu, to wejście. Ja nienawidzę wchodzić do domów. To mnie zawsze tak przeraża. Może nie przeraża. To zawsze mnie tak denerwuje, bo ja nigdy nie mogę się zmieścić w drzwiach. Znaczy w Minecraft. Zawsze tak jak wchodzę, e, to nigdy tak nie mogę tak wejść dobrze, tylko zawsze się męczyłem kiedyś. Dzisiaj też się zmęczę pewnie. Ej, pa, nam się łopata skończy. Łopata, sikierka nam się skończy, jak my zrobimy podłogę. O nie. No patrzcie, ona jest na wykończeniu. Dobra. Pójdziemy w kimkę, zabierzemy piasek i będzie okej. W ogóle jaki ten dom jest brzydki. E, oczywiście na następnym odcinku będziemy dekorować od środka mixssshop kropka p l, a na następnym chyba po prostu będziemy budować moją chatę. Bo to wygląda jak szopa. O, neci cały przypalił, więc jest spoko. Hop. Oki, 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 nawet nam dwa zostaną. Ile nam starczy? No dwadzieścia cztery to nie jest jakaś rekord. Nie starczy nam. Kurde, nam nie starczy, ludzie. Ja wolę bez, tak. Jezu, nam tego nie starczy. Na milion procent nam tego nie starczy. O, nawet sikierka nam się już skończy. Przecież my... No, ale z nas debile. Ludzie, debile my jesteśmy i tyle. Debile jesteśmy. Znaczy ja jestem debilem, może wy nie. Jakim ja debilem muszę być? Dobra. Skończmy to może już, oto ten dół skończmy, głupi. Wiecie, co było najgorsze? Bo podczas kiedy musiałem pilnować mojego młodszego brata, pode- weszedł creeper do środka, ja weszłem i zawołał mnie brat i wybuchł mi creeper tutaj. Nie, to jest naprawdę. To jest historia z życia Mixa na, w Minecraft, który nie umiał poskromić creepera. Po prostu weszedł mi creeper do środka i wybuchł mi pół sklepu i musiałem go robić od nowa. Jeszcze bloków nie miałem. Musiałem właśnie z tych, co miałem, robić od nowa. O, tak, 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 tak.
Zabijemy cię. Kurde. Okej, nie dała nam skóry. Głupia jakaś. <laughs> O nie. Dobra. Ej, ich szy, chy, szyby. Szyby chyba tak samo się robi, nie wiem. Ej, ludzie, bo ten odcinek be- będzie trwał za długo. Ja wam robię cięcie i zobaczycie już sam efekt końcowy sklepu. Ja już jestem po zrobieniu szyb. I właśnie zaraz będziemy. I teraz będziemy właśnie robić. Hop, wchodzę, wchodzę, robię. Co chcę, myślę, co chcę. <laughs> Przeróbmy o to i robimy, ludzie. Mamy drzwi. Drzwi. Tak oto wygląda Mix Shop z zewnątrz. Nazwijmy go, musimy go nazwać. Mamy patyki, nie mamy drewna. Mamy znaczy drewno, ale chodzi mi w pienkach. Dobra, e, przerabiamy, hop, hop. Dobra, mamy, mamy, mamy. I tutaj sześć. I powstały nam nasze tabliczki. Oczywiście sklep będzie nazywany. Tutaj piszemy mi. Czekaj. Mix na dole. Nie wiem, czy to dobrze piszę, ale potem to poprawię, bo piszę na szybko, żeby odcinek się już się skończyć. Mixssshop kropka p l. Tak to wygląda nasz sklepik. Całkowicie zrobiony na normal-, normalnych warunkach, więc... No kurde. Więc ja już się chyba będę z wami żegnał. O, coś się stanęło tutaj. Ja się chyba będę z wami żegnał. Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Pa, Miksonowie.